Po godzinie ósmej otrzymaliśmy zgłoszenie o potrąceniu pieszego na ulicy Piastowskiej. Po dojechaniu na miejsce zdarzenia sytuacja się potwierdziła. Potrąceniu uległ, uległa jedna osoba. Była przytomna z obrażeniami kończyn, kończyn dolnych i górnych. Została zabrana przez pogotowie ratunkowe. Na czas działań ruch odbywał się wahadłowo. W działaniach brało udział trzy zastępy P S P Dzierżoniów. Dalsze postępowanie będzie prowadziła policja.
Jak wskazują wstępne ustalenia, kierujący samochodem Toyota pięćdziesięciosześcioletni mężczyzna nie ustąpił pierwszeństwa znajdującemu się na oznakowanym przejściu dla pieszych dwa lata starszemu mężczyźnie, doprowadzając do potrącenia. Postępowanie w tej sprawie prowadzić będą dzierżoniowscy funkcjonariusze.